Dzień dobry. Proszę Państwa, w swoich filmach oraz na zdjęciach wykonywanych dronami bardzo często prezentuję Państwu piękne panoramy miast, krajobrazy, obiekty budowlane. Dlatego jakżeż mógłbym pominąć miejsca oraz obiekty szczególnie mi bliskie, znajdujące się tuż obok mnie, po sąsiedzku. Dlatego dziś zaprezentuję na moim filmie mój parafialny kościół. Jest to parafia świętego Maksymiliana w Płocku na osiedlu Ciechomice. Początki historyczne niniejszej parafii sięgają aż XIV wieku. Jednakże rzadko na stałe rezydowali tutaj jacyś księża, co w efekcie doprowadziło do tego, że w wieku XVIII tereny niniejszej parafii zostały dołączone do parafii Dobrzyków. Obecny kościół, ten, który znajduje się tuż za mną, został konsekrowany w 1982 roku, a w 1983 roku została ponownie powołana do życia parafia Ciechomice. Aktualnie, bo od ponad 20 lat proboszczem niniejszej parafii jest ksiądz kanonik Leszek Żuchowski, który w dziejach tej parafii przeprowadził w zasadzie trzy rozbudowy tego kościoła. Na początku została dobudowana kruchta boczna, później wybudowano nową zakrystię wraz z zapleczem socjalnym, a na końcu, bodajże w roku 2019, została wybudowana kruchta przed wejściem głównym. Już gołym okiem doskonale widać, że tutejsza parafia ma bardzo dobrego gospodarza. Teren jest bardzo fajnie zagospodarowany i zadbany, wszędzie wokół jest czysto i schludnie, a ksiądz proboszcz własnymi rękoma wiele rzeczy wykonał zarówno w kościele, jak i na terenie kościoła. Chociażby ołtarz polowy, wiele nasadzeń i wiele tutaj innych rzeczy, które możemy spotkać na terenie kościoła. Ksiądz proboszcz także własnymi rękami posortował wszystkie cegły, które posłużyły później do rozbudowy kościoła. Tuż obok kościoła, a w zasadzie za kościołem, patrząc z tej strony, znajduje się budynek plebanii, który także chcę Państwu pokazać na moim filmie. Kościół w Ciechomicach jest dosyć szczelnie otulony drzewami w zasadzie z każdej strony. Dlatego dosyć trudno i wręcz niebezpiecznie lata się tutaj dronem. Jednakże postaram się Państwu pokazać jak najwięcej. Żeby nie przedłużać, lecimy.